Trenerze, 3-0, wygrana z Legionovią. Gratulacje. Jak to trener podsumuje swoim okiem?
No typowy mecz takiej walki, oba zespoły przystąpiły po porażkach w pierwszej kolejce. Wiadomo, że wtedy tam dodatkowe napięcie jest jeszcze to psychiczne. No i to jest taki mecz, że no ta drużyna, która pierwsza się przełamie, strzeli bramkę, to uzyskuje bardzo dużą przewagę. No ten nasz mecz pokazał właśnie, że po strzelonej bramce za chwilę strzelamy drugą. Nadal jesteśmy ciągle nerwowi, nadal chcemy coraz więcej, ale gdzieś tam nie możemy się pozbyć tej presji. No ale zawodnicy pokazali, jak daleko można zajść sercem. Już ten poprzedni mecz w Wikielcu pokazywał, że mieliśmy momenty, no ale Wikielec od nas okazał się dużo cwańszy piłkarsko, boiskowo wykorzystał nasze zawahania. No my dzisiaj strzeliliśmy piękne bramki. Oprócz tej trzeciej, te pierwsze dwie no kapitalne strzały, także o to chodzi w piłce nożnej. My za wszelką cenę chcieliśmy przełamać niemoc, żeby przede wszystkim punktować, a okazało się, że tak okazale to wszystko wyszło, że na pewno dla nas to będzie duży bodziec. Drużyna ciągle się buduje, przyszło wielu nowych zawodników. Wiadomo było do tej pory, na czym opieraliśmy naszą moc, na tej ofensywie, na braciach Stryjewskich, którzy strzelali na zawołanie, mieli najlepsze statystyki w Polsce. Teraz przyszło kilku nowych zawodników, został Żao, Mateusz Karol się ciągle rozwija, no i doszli ci, którzy dzisiaj strzelali bramki, którzy też weszli, jakby tu już w Mławie byli od wielu, wielu miesięcy, oni są dopiero od kilku tygodni, także nadal ciężka praca, pokora i już powoli trzeba będzie się szykować do następnego meczu.
No właśnie, teraz długi weekend, w dobrych humorach. Jak go spędzicie, bo kolejne spotkanie już...
W sobotę gramy w Jagiellonii, w rezerwach Jagiellonii, ale no w poniedziałek normalnie trenujemy. Wtorek zobaczymy, jak będą poobijani, bo było kilka ostrych starć, także te urazy wychodzą nieraz następnego dnia. Także zobaczymy, jak to się ułoży, ale my mamy swój plan, chcemy jak najbliżej być niego, a wiadomo, że nigdy nie zrobi się 100% tego, co by się chciało, ale my chcemy być na dużym procencie i na pewno tego typu mecz daje chłopakom wiarę w to, co robią, a wiadomo, ile zależy w piłce nożnej od psychiki.
Gratulacje.
Dziękuję przede wszystkim chłopakom, bo drużyna pokazała dzisiaj piękny charakter.